Lato zbliża się wielkimi krokami, więc to ostatni dzwonek, aby zadbać o swoją formę. Możecie ćwiczyć wszędzie, na salach treningowych, w domu, czy właśnie na takich siłowniach na otwartym powietrzu jak ta za mnie. A od czego zacząć? O tym opowie nam Dominika Wacmuncka, trener personalny. Pamiętajcie, nieważne gdzie ćwiczycie, obuwie sportowe oraz strój sportowy to podstawa.
Cześć, z tej strony Dominika Waksmundzka. Jestem trenerką personalną, instruktorką fitness i właścicielką klubu. Zapraszam Cię na trening w plenerze na naszej siłowni obok kampusu U J. Trening będzie z dedykacją dla Kraków w formie. Ja zaczynam od nart biegówek. Mamy dwie opcje. Opcja zaawansowana to jest trzymamy sobie za uchwyty i mocno pracujemy nogami prawa, lewa na zmianę do przodu. Jeżeli chcesz trochę lżej, możesz złapać po prostu za uchwyty i powoli poruszać nogami do przodu.
Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірші за дітей.
W Krakowie rozpoczyna się Święto Kina Niezależnego, kolejny festiwal Mastercard Off Camera. Jednym z programów tego festiwalu jest prezentacja filmu, bardzo szczególnego dla Ciebie filmu. Co to jest za film?
To jest film Nosorożec, powstawał y, rok temu. Kończyliśmy go y, właśnie na wczesną, wczesną wiosną, końcówką zimy. No i teraz możemy go pokazywać na festiwalu w Krakowie.
I jeszcze szczególny jest, jest osoba, z którą ten film wspólnie realizowałeś, e, czyli Olek. Jak my możemy tutaj, e, będąc w Krakowie, mu pomóc?
Od pierwszych dni mieliśmy ze sobą kontakt, próbowaliśmy organizować przede wszystkim zakupy sprzętu ochronnego. Robiłem kilka zamówień, wpłacałem z własnych pieniędzy, a teraz organizujemy zbiórki około dwudziestu do trzydziestu kamizelek, bo to też poszły z różnych źródeł. Razem z producentem, z Dariuszem Jabłońskim, on organizuje z Warszawy, ja tu z Krakowa wysyłamy transporty. Najłatwiej z tego, co, co nam wszyscy przyjaciele mówią, żeby propagować kody Q R. No i nasz zrzutka kropka p l, można też tą zrzutkę znaleźć. To jest zrzutka dla, dla właśnie dla ekipy filmu Nosorożec i Olega Sencowa, kamizelki i dziesięć kompletów kamizelek i hełmów.
We will fight for victory, for ending every people, every man and every woman. We will fight and we will win. Glory for Ukraine. Slava Ukraini!
Wisła. Bezapelacyjna królowa polskich rzek. Ciężko wyobrazić sobie krajobraz naszego miasta bez niej. Jaką rolę odgrywała kiedyś, jakie funkcje spełnia teraz? Na te pytania znajdziecie odpowiedź na wystawie Muzeum Krakowa Wisła Rekreacja. Zapraszamy.
Wystawa opowiada o Wiśle, o Wiśle w Krakowie, ale nie, o, nie jest to wystawa monograficzna. Postanowiliśmy zająć się tą niegospodarczą częścią wykorzystania Wisły, czyli szeroko rozumianą rekreacją. Nad Wisłą w Krakowie plażowano i w samej rzece również pływano, i to pod samiutkim Wawelem. Możemy podziwiać sztukę. Sztukę, która powstawała albo pod wpływem Wisły, albo nawet i na Wiśle. Zarówno dzieła historyczne, tutaj przede wszystkim z naszych zbiorów, ale zgromadziliśmy również krakowskich artystów, którzy wypożyczyli nam swoje dzieła po to, żeby można było podziwiać, w jaki sposób Wisła na nich oddziałuje, jak tworzą pod wpływem, czy też i na Wiśle. Bardzo ciekawą sprawą jest, są współcześni flisacy. Ludzie, którzy na drewnianych łodziach odtwarzają te łodzie, odtwarzają kulturę dawnych flisaków, ich język, ich tradycje i czerpią radość właśnie z tego, że mogą Wisłą pływać, zarówno w Krakowie, ale jak również i poza Krakowem. Opowiadamy oczywiście o żegludze pasażerskiej, opowiadamy o imprezach, eventach, które działy się, ale również się i dzieją do tej pory. Niektóre mają dość długą historię. Opowiadamy w końcu o sportach wodnych. Wreszcie mówimy o bezpieczeństwie, czy w ogóle o możliwości korzystania z rzeki.
A teraz zapraszamy Was na wyjątkowe urodziny. Od trzydziestego kwietnia w ogrodach Zamku Królewskiego na Wawelu można zobaczyć wystawę upamiętniającą pięćdziesiątą rocznicę powstania pomnika Smoka Wawelskiego. Wystawa nosi tytuł Smoczy Ogród Bronisław Chromy na Wawelu. Smok wawelski przez wieki działał na wyobraźnię wielu artystów, jednak najbardziej znaną formę otrzymał dzięki rzeźbie Bronisława Chromego. W tym roku mija właśnie pięćdziesiąt lat, od kiedy u wylotu Smoczej Jamy stanął charakterystyczny pomnik, który każdego dnia przyciąga w to miejsce rzesze krakowian oraz turystów.
Właśnie tutaj w tym punkcie my robimy, organizujemy takie zajęcia dla dzieci przez sztukę i ukraińscy studenci robią dla nich zajęcia rysowanie, różne takie rzeczy artystyczne, tak. Mamy taką możliwość, że jakiś kto chce przyjść tu i znaleźć dla siebie pracę albo coś, pomieszkanie, to my możemy z tym pomóc też.
Rozwinięcie tej nazwy to jest Polska, Ukraina, Kultura, Natura, Transfer. Niby nowy punkt, ale jednak nie nowy, ponieważ Teatr Słowackiego wraz ze swoimi partnerami, czyli Stowarzyszeniem Selam Lab i Fundacją Zustricz oraz Kultura Futura, Już od początku włączył się w pomoc uchodźcom. A to jest nasza zupełnie nowa inicjatywa tych samych organizacji, pod egidą oczywiście naszego projektu Kultura Futura, który ma służyć no, po prostu integracji, czyli taki punkt, w którym nie chodzi o to, żeby tworzyć, przepraszam za wyrażenie, takie getto dla uchodźców, tylko to ma być miejsce, w którym mamy się spotykać i mamy się spotykać twórczo.